O, słyszę las, słyszę las.
Ja też jestem w lesie.
O, o, o.
Nie, ja słyszę trawę.
Jest ciemność.
A widzicie, co my teraz robimy? My biegniemy, prawda? Prawda, prawda?
No, Krystian nie.
Nie.
Prawda?
A wiecie, że dzisiaj cały odcinek będziemy musieli biegać, bo nie będziemy mogli się zatrzymać?
No nie! Wiesz, że to jest mega
No, aha,
Aha.
ciężkie.
okej.
<laughs>
Czyli nie ma chowania pod wieżyczkę i...
Nie ma w ogóle chowania, w ogóle nie ma
A czy możesz się
Znaczy...
zatrzymywania się.
chować, tylko musisz biec.
Tak, musisz cały czas W mieć kliknięte, cały czas.
O ja. O ja.
No.
Aha, aha, dobra. Dobra.
I, u, i, u,
Mhm.
No ale pod wieżyczkę się nie schowam jak ten.
i, u, i, u, i, u.
Jak, jak nie mogę się zatrzymać.
Możesz wejść i biec dookoła wieżyczki.
R. <laughs>
Próbuję jakoś zepsuć sobie to W, żeby mi cały czas klikało.
No dobra.
Hmm.
Ja ten.
Co klikało?
Dobra.
No, żeby mi W cały czas klikało. Próbuję jakoś zablokować sobie klawisz na klawiaturze, ale chyba nie da rady, więc będę musiała trzymać.
Ja, z, ja, ja, ja zrobiłem coś takiego dla udowodnienia, to pokazuję widzom, że klikam. Cały czas W.
Klik, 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 klik.
Tak, jest zaznaczone u mnie
Dobra.
A ja cały czas trzymam, mimo że dalej nie biegniemy.
kolorowo. No, tu, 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 W, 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 W,
Mm.
Kto kliknął skip?
W, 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 W.
Nie
Co dzisiaj w
Pewnie
ja.
sklepie?
Krystian.
O ja!
No, co w sklepie?
Eee, słabe rzeczy dzisiaj w sklepie. Nie, takie. Eee.
Nie ma nic nowego?
Bardzo słabe.
Nic nowego, nic ciekawego. No, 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 to samo mówię.
No
Czyli biegniemy przed siebie dzisiaj.
Bieda, bieda edition.
nie. No nie.
Tak, cały czas musisz W trzymać.
Dobra. Dobra.
Możesz wejść do kartonu.
Czyli mogę też kucać, klikając W.
Tak.
A?
Tak, kucać też możesz. Po prostu cały czas W
Mogę też
W, W, W,
musisz.
biec.
W, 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 W.
Dobra.
Pokazuję, że W cały czas klikam. W, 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 W,
W, W, W, W,
W,
W.
W, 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 W.
W, W, W,
W, W, W, W, W, W, W.
Ale
Nie mogę
W, W.
super będzie, mówię wam.
opuścić.
Aha.
<laughs>
Ja się doczekać już nie mogę.
Cały czas Operation Mission.
A.
O nie, o nie, o nie, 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 nie,
O.
Niu.
nie, dobra, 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 to ja to zrobię w ten
Yy, a nie, dobra, to jest tylko
Niu.
sposób.
niebieski. O, tam jest, dobra, dobra, dobra.
Gdzie niebieski poszedł? Gdzie niebieski poszedł?
Mam jakąś ciężką butelkę, żeby na W położyć, czy nie? Nie mam pod
To ja
Ciężką
Yy,
ręką.
właśnie nie mam nic.
butelkę?
No, butelkę.
yy,
Chciałem na klawiaturę położyć po prostu.
Po co butelka na klawiaturę?
niebieski? Niebieski?
Żebym nie trzymał paluszkiem, żeby coś mi samo trzymało W, a ja tylko myszką operował.
No to trzymaj paluszkiem, proszę pana.
Jaki leniwy, nie mogę.
Nie leniwy, żebym się, wiesz, nie pomyliło na chwilę, wiesz, nie?
O nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie,
Bo widzowie to wyhaczą.
Cześć, słonika.
nie, nie, nie.
O kurczę.
O nie, niebieski, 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 niebieski.
Kurde, wiecie co, bo ja mam problem.
Pa. A!
O mój
Jaki?
Jezu!
Boże. Mam problem Discordowy, chyba na sekundę będę
Jezu.
O.
musiała się zatrzymać.
Problem Discordowy?
<laughs> Tak.
O kurczę.
Cześć, słonika.
To słabiutka, słabiutka.
Cześć, goni mnie niebieski.
A wiecie,
Widzę mnie też.
O mój Boże.
co u mnie ostatnio się wydarzyło?
Dobrze,
Nie.
Widzowie
No co?
kochani, nie dyskwalifikujcie mnie, ja idę do szafy, ja to muszę naprawić.
pisali... <laughs> Zaraz powiem. Dobra. Widzowie mi pisali, że mało się odzywam. No ja się mało odzywałem, bo mnie gardełko bolało.
A ja się ogólnie mało odzywam, bo mi zabraniacie gadać.
O.
O, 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 o nie.
O, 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 o.
Czemu zabraniamy ci gadać? To jest nieprawda.
Znaczy, bo wy mnie zawsze przy, przekrzykujecie mnie zawsze, jo.
Nie, e.
Czy ktoś już jest u fioletowego?
Tak.
Ja, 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 zebrałem.
O, siema.
Ja nie widzę Krystiana, ale...
Ile masz?
Trzy stąd.
Aha.
Bo wcześniejsze od...
A, to ja mam dwa, to koniec.
Dobra, fajnie.
O, dobra.
A, no to fajnie, że niebieski tam jest. No, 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 no.
Dobra, słuchajcie, nie jestem w stanie tego naprawić.
O.
O, o.
Nie ma problemu. O, dobra, ja W teraz nie trzymam w, w tym, nie?
O. Ale się wykazałaś, Ola.
Nie trzymamy W.
No a po co? Przecież i tak nie poruszysz.
<laughs> Nie wiem, żeby nie było.
Ej, ale teraz się zatrzymaliśmy.
Tak, no ale teraz nie możemy się ruszyć tak czy siak.
No właśnie.
No ale... Nie, dobra, nie mam żadnego.
S O S.
No nie, no bo to jest
Żadnego sarkazmu.
S O S.
cutscenka, cutscenki się nie liczą.
Krystian.
Nie?
Ale Krystian, ty zawsze dobrze tłumaczysz. Maciek, nie bój się,
Ja wiem.
Ja czekam, aż Ola
Ja się
podnieś się.
będzie
O,
boję, nie,
tłumaczyła.
Maciek, co się
nie,
Wstań,
stało?
nie.
Co się stało, Maciek?
powiedz, nie jestem sam.
<laughs> Ja...
No kucnijcie ze mną, będę się czuć raźniej.
Maciek, po twoim wyrazie twarzy wygląda, jakby coś się stało.
Nie, język mnie piecie.
<laughs> Jakby kupę w majtki zrobił.
Piecie cię język, a dlaczego?
No. No, no bo coś słodkiego zjadłem i kwaśnego potem.
Bo kupę lubisz?
Tak, mówię kupę.
Nie, słodkiego i kwaśnego.
Żółty!
Y, na następny raz y, Ola wchodzi pierwsza do kręgu magicznego.
Vote to skip.
Do
Nie
Co to jest
czego?
Do
magiczny krąg?
ma magicznego kręgu.
magicznego kręgu, żeby zobaczyć, czy Ola będzie tłumaczyła, jak pierwsza wejdzie.
Nie ma... Nie ma czegoś takiego.
Nie, nie ma
A, a.
No to czemu Krystian zawsze
znaczenia, Sandra, bo bierze...
Bo ja jestem
tłumaczy?
No bo on ma, bo on ma najpierwsiejszą literkę w alfabecie.
wybrańcem. Nie, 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 nie.
W, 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 W,
Chciałbym,
Aha.
W, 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 W.
chciałbym zaznaczyć, że to nie miało znaczenia, bo ostatnio graliśmy z osobami, z twoimi widzami, którzy mieli literki przed i nie było tego.
Ale, ale bo ty patrzyłeś pewnie inaczej, to jest albo pierwsza literka alfabetu,
A nie.
Patrzyłem na listę graczy.
Na, na, na.
Nie na to, jak ktoś się nazywa w grze, tylko na,
albo,
Dzięki, Krystian.
na nazwę użytkownika.
Dzięki, Krystian.
albo y, jak stare konto jest, to musisz mieć bardzo stare konto, Krystian.
Patrz. Nie ma starego konta.
O Boże, żółty, o Boże, żółty, o
Ja
Oj, oj, oj,
Boże, żółty.
jestem stary, ale nie wiem, czy konto jest stare.
oj.
Myślę, że konto też jest stare, jak ty jesteś stary.
Jezus Maria, Krystian.
O ty. Nie no, Krystian, żadna Jezus Maria.
<laughs> Krystian kupił konto w Robloxie.
O Boże.
O kurcze.
Co?
O, fajnie. A
Co się
Słuchajcie,
nie, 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 nie,
wydarzyło?
ja się boję fioletowego, ja się boję fioletowego.
nie, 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 rzucił mną, rzucił mną.
O kurczę.
Słonika spotkała Blue
Lecę,
Słonikę, nie!
i żółtego.
lecę, lecę.
Ja ogólnie unikam wszystkiego i wszystkiego, co się rusza, nie?
Lecę na zamek.
Także jest spoko.
Dobra, dobra.
O!
Sandra,
Daję radę.
Tak?
traf w zamek!
Trafiłam!
Tyryryryry. Siema!
Siema.
O mój Boże, Discord mi działa!
Czemu ja w karton weszłam?
O Jezu!
To działa?
Dobra.
Discord mi działa, muszę znowu wejść do szafy, żeby to naprawić.
Dlaczego ci nie działa? O co chodzi?
No bo, no bo z jakiegoś powodu miałam cię strasznie cicho i teraz mogę cię w
O nie, on tu gdzieś jest.
Nie!
końcu podgłosić.
On tu gdzieś jest.
Tak, o.
Ty specjalnie mnie wyciszyłaś! <laughs>
No ciekawe, jak, jak nie mogłam Discorda mieć
No, na dziesięć
O nie, o nie, o nie.
włączonego.
procent!
Opa.
Nie, ale, ale tak jakoś
Tak się nie robi.
Eee, wiecie co? Trochę ich tu jest.
ciszej byłeś, ale już jest wszystko dobrze.
A, a dobra, a może to moja wina?
Miłej zabawy.
A nie, patrzę się na ten, jest okej.
Dziękuję.
O nie!
Weź łapkę, weź łapkę.
Dobra, cały czas trzymałem W.
Cześć, Sandra.
Cały czas trzymałem.
Cześć. Ile jeszcze?
Tyryryryry.
Kto ma ostatnią butlę?
Ja mam... Ja, ja mam, ja mam, ja już biegnę, ja już biegnę.
Maciek, dawaj!
No dawaj tutaj!
<laughs>
Nie, kurde!
<laughs> Ale tu jest zielony i niebieski.
A, niebieski jeszcze!
O nie!
No nie, combo wombo, co to za combo
<laughs>
Jeszcze go złapię,
wombo? Ja uciekam!
Oba, oboje cię gonią.
no.
Wiem, ja uciekam!
O-o.
Jeszcze go złapię.
Do fioletowego uciekam.
A wiecie, że ta ostatnia idzie tutaj na koniec?
Tyryryryrry.
Wow.
Wow! Ola.
No.
Musicie teraz trzymać mocno kciuki.
Ja się załaduję jako świeczka.
Trzymam kciuki.
Trzymajcie.
Trzymam kciuki.
Dawaj, Maciek, wierzymy w ciebie!
Biegnę, biegnę, biegnę. Biegnę przez laser taga.
Maciek, co ty robisz?
Mogę?
Rundkę dookoła mapy?
Musiałem, musiałem.
Ja...
Mówię ci poważnie.
A po co? To ty idziesz do Greena w takim razie?
O.
O!
O! Udało
Dziękuję.
Siema.
się!
Okej.
Witam.
Wyszło.
Tylko Maciek taki niekartonowy.
Teraz,
No bo ja bez kartonu.
No.
teraz kuleki.
Zakładam.
O, tekstura mi się nie wczytała.
O, o.
Luki!
Czego?
Lukis!
Dobra, słuchajcie, uważam, że to będzie bardzo łatwe.
Szmlukis.
Lukis!
Szmlukis.
I tym razem jest wieża!
Lukis! O, wow! Tym razem Ola nie zabrała wieży.
Tak, tym razem nie zabrałam.
Tym razem Ola była grzeczna.
<laughs> Maciek, Maciek, proszę się odezwać.
Teraz będzie sobie siedział.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Ale super.
Brawo, umiesz doliczyć do sześciu.
Maciek żyje.
<laughs> Bo do dziesięciu nie chciałem już doliczyć.
Teraz do dziesięciu da. <laughs>
<laughs> Nie chciałem się popisywać.
Ej, ej. Umiesz przez nos gadać?
Co? Co? Umie, umiem mówić przez nos.
Ja, ja umiem, jak jestem chora.
Ja też. Zobaczcie, jak ja teraz mówię.
Ja umiem tylko...
No to fajnie.
O Jezu, Krystian.
No. Czekaj jeszcze raz. Powtórzcie coś.
Jeszcze raz mówię coś przez nos.
A Sandra?
Ja, ja nie umiem przez nos. <laughs> Jak się gada przez nos? Nie mam pojęcia.
Doradzić ci? No, przez nos się gada tak...
Po prostu musisz zatkać nos i tak jakby mówić.
<laughs> Tak, <laughs> dokładnie.
Nie no, ja, jak, jak sobie zatkam palcami.
Tak jakby mówić.
<laughs>
Ale to spróbuj tak nie zatykać palcami.
Ja próbowałem znaleźć so, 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 no, no, so, Sonic, so, no, Sonika? No, Sonika?
Nos słonika?
No, so, Sonika?
Nos słonika.
Nie, jak, jakby to można powiedzieć?
O Boże.
Nos Soniki czy nos słonika?
No, no, słonika. O, no, słonika?
Krystian!
<laughs>
O, Maciek, widziałam cię!
Tam jest żółty, fajnie.
Siema, odniosłem.
Cześć!
A!
Ja też odnoszę.
Jedno.
<gasps> Słuchajcie, są trzy czerwone i trzy niebieskie. No to jest wojna.
Oj, oj, oj.
O.
Idę ją wyrównać, mam
Kolorowa jeszcze.
To widzowie w
żółtego.
O nie, nie tam!
Ja, ja mam pomarańczowego.
komentarzach mogą napisać, który kolor wygra.
Byliście u fioletowego?
O nie, co ja zrobiłam?
Nie.
Pod mostem są wszystkie.
A dobra, to idę.
Wszystkie są pod mostem i prawie mnie zaatakowały.
To ja też idę pod most, ja też idę pod most.
Fa- <laughs> Ola idzie pod most.
O kurde!
O nie! Ola miałam pomarańczową kulkę!
Ucieknij! Uciekaj, uciekaj. Dobra, tu nie ma.
Ola miałam pomarańczową kulkę!
Uh, dobra, dobra.
Tururururury.
Przecież ja umrę za chwilę.
Ostatnie dwie kuleczki.
Aha, dobra, okej, rozumiem.
I zeskok w dół.
Zostaw mnie, zostaw mnie,
Rozumiem, rozumiem.
<laughs> Dzięki, że go zabrałaś, Ola!
zostaw mnie, zostaw, zostaw, zostaw. No
<laughs>
Tururururu,
Krystian!
Czy ktoś ma kulumki?
tururururu.
Ja mam
No i co, jestem pod
Oj!
kulumkę!
mostem i nie ma tu nic.
Ale ładna, Ola!
Jedna osoba coś ma. Jedna osoba coś ma
Ładna kulka!
Ja mam, ja mam, ja mam!
cały czas. Mhm.
I kto ma jeszcze jedną?
Ja nie mam nic. Ja nie mam.
Jeszcze jedna pod mostem
Żadna nowość, Maciek.
Ja nie mam.
była.
Dobra, ja biegnę. Ja miałem wcześniej dużo, dużo przyniosłem.
Proszę!
O!
Siema!
Ej, ale jakie...
<laughs> Nie w tą stronę! Nie w tą stronę!
Aaaa!
Brum, brum.
<laughs>
Uratowaliście mnie, uratowaliście mnie, bo, bo mnie
Proszę.
Nice, nice.
porwał. Złapał mnie za ramionka.
Proszę.
A teraz będziesz musiała wydać e, bobuksy za to, że w cutscence to się wydarzyło.
Proszę, proszę.
Nie, no przestań.
Ale podobało mi się, najpierw ja wskoczyłam, zaczęłam krzyczeć, a Sandra zaraz za
<laughs>
Ja mówię, lecę za Olą, ufam Oli.
mną. <laughs> Nie ufaj mi, to błąd.
Ej, ale jakie ładne kulki teraz były, żółte, pomarańczowe. Takie ładne. A nie tylko niebieskie i czerwone.
Ja, ja lubię żółte.
Mi się pomarańczowe podobają. Nie lubię pomarańczowego koloru, ale ładne są te pomarańczowe.
A wiesz, że ja też nie lubię pomarańczowego koloru, a mój ulubiony Rainbow Friends to pomarańczowy i mój ulubiony Pokémon też jest pomarańczowy?
Charizard.
Nie. Nie znasz go.
<laughs>
Nie znasz go.
Buziel.
No on się nie nazywa Buziel, tylko ja tak mówię. <laughs> Ale tak, Krystian, Buziel.
O kurde.
Ja znam tylko
No.
Najgorsze jest to,
Charizarda i Pikachu.
No nie, słuchajcie, właśnie, dobrze Maciek mówisz, dobrze zaczynasz. Proszę, kontynuuj.
Co?
że najgorsze jest to, że
No.
Hmm?
jak my sobie poradzimy później, jak będziemy mieli cały czas W trzymać?
Znaczy,
Gdzie później?
No, później.
problem jest teraz, bo jest cyjan, a...
No właśnie. I się ruszać musimy cały czas.
A...
No.
Aha, aha.
I oj, kurde, ej, ja cały czas trzymałem W, ale że moja postać się zablokowała i nie chciała iść, to już nie moja
A to nic, to nic, ja też tak, ja
O nie, ja coś tu słyszę.
rzecz.
też tak miałam.
Tak. Ja, ja...
Ja miałam tak w labiryncie, wiesz?
Ej, ja miałem cztery obok. Eee, mm, to to miałem. Chciałem powiedzieć, że miałem cztery przy sobie.
Cześć, Sandra!
Cześć.
Oho, cyjankowy i...
Ja lecę przed siebie, ale się boję.
Tak, oni biegają razem w gangu.
O Boże, nie! O Boże, nie.
<laughs>
O Jezu, Krystian.
Bo! <laughs>
<laughs>
Bu!
Bo!
Krystian,
Bo!
<laughs>
Krystian, czy ty możesz mi przestać bu zawsze robić?
<laughs> Czekaj, chodź tu, chodź tu.
Aha, dobra, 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 rozumiem.
Co jest? Co jest?
Cyjan, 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 cyjan.
Rozumiem.
O nie, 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 mój tata, uciekam.
Mój tata ucieka przed ojcem.
No idź sobie, cyjan, idź sobie.
Gdzie są te cukry?
Bo on łapie i do domu mi każe iść.
Ja nie
Kto prze...
Dobra, dobra.
mam nic, ja nic nie znalazłem.
Kto, kto przetrzymuje
Ja mam cztery.
Ja mam!
cukry?
Eee!
O nie,
Ja mam cztery.
Ja mam!
cyjanek, o nie!
Nie, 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 nie.
O nie! O nie, cyjanek.
Ja nie mam nic, totalnie nic, nic.
Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie.
A.
O nie, o Boże, o Boże, o Boże!
No bierz go, bierz go, bierz go, bierz go, bierz go, bierz go!
O!
Co się
<laughs>
<laughs>
stało?
Udało się, udało się.
Bierz go, bierz go, bierz go, bierz go.
Uciekłam przed cyjankowym.
No.
Ej, nie było źle, słuchajcie, nie było źle.
O jeny. Maciek, kulka na ciebie leci.
Było nawet szybko.
No.
Było bardzo szybko, bo ktoś przytrzymywał cukry.
No.
A czemu ja tak z tyłu stoję? Ej, nic nie widzę.
A ja w ogóle nie stoję. A nie, ja jestem jeszcze za Olą, to jeszcze lepiej.
<laughs>
Wy stoicie w kolejce po prostu.
Dlaczego, dlaczego ty, Sandra, uważasz, że ktoś przytrzymywał?
Aha.
A może bieg?
Właśnie.
A,
A ja biegłam.
Maciek po
Ja cały czas
widzisz.
prostu, Maciek po prostu powoli biega na tych swoich
biegłem.
Widzisz.
nogach.
No nie. E.
Ej, czyli teraz rozumiem, że musimy biegać do momentu, aż nas losowo wrzuci.
No nie, ej.
Tyryryryryry.
Gdzie?
No tak.
Bo nie
Do
No.
Gdzie nas
możemy uciec.
wagoników.
losowo wrzuci?
Do wagoników.
No do wagoników.
Nie no, możesz wsiąść do wazonika chyba.
Przecież do, do, dowolnego.
A mo możesz wsiąść, możesz A D cały czas klikać przecież, to też się liczy.
Nie, ja biegam tak.
A, ta, ta, ta,
Ja wsiądę, ale
O!
ta, ta, ta.
będę A D, A D, A D,
A ja nie. Ja przez
S- Sandra
A D.
płotki skaczę.
przeskakuje.
Tak, ja skaczę przez płotki.
Eh, eh.
Ech.
Ja, ja, ja wolę nie, bo się wywrócę.
A, Krystian, odrzuciłeś!
To się podnieciesz.
Jak ty podskakujesz?
Uiii.
Ja?
Jak ty to robisz?
Krystian, przestań.
No przechodzę przez to po prostu.
Ja jestem za niziutki.
Ja jestem za niziutki.
Ja, zobacz, ja nie mogę.
Maciek jest niski.
Ja nie mogę. Ja tak się patrzę, jak ty to robisz.
Jesteś tylko trochę niższy ode mnie. No ja po prostu przebiegam przez...
Jak ty to zrobiłaś?
No W po prostu klikam i przebiegam przez to.
Super, Krystian, super, super.
I co teraz? W trzymamy i do przodu?
Nie, teraz nie musimy, no bo już jedziemy do przodu cały czas.
To,
Krystian, proszę,
Tu, tu, tu.
to już jest ruch, Maciek, wiesz?
przestań!
Ja z wagonikiem to już jest
Dobra.
Krystian, nie rób mi
ruch.
Dobra.
epilepsji! Krystian!
Epilepsji.
No przestań!
O, Ola, puści pawia.
Jezus!
No żebyś wiedział... Krystian.
<laughs>
Ja ostatni raz z tobą jadę w wagoniku.
Jasne, jasne.
To trzeba to wykorzystać.
No przestań!
<laughs>
No co wy tam
Ostatni raz na
Tak w
robicie?
dokuczanie.
głowie mi się kręci, przestań!
A weź spójrz z pierwszej kamery.
Ale na wymioty zbiera.
No patrzę z pierwszej. O Jezus.
A czekajcie, ja też chcę.
Przestań, Krystian. No już, przestań, proszę cię.
Fu!
Naprawdę mi się w głowie kręci, jak tak robię. Tak możesz, tak sobie rób.
Tak sobie rób.
<laughs> No nie!
Ten jak robi tu.
No skończ!
Wszyscy mają padaczkę.
Krystian, ostatni raz z tobą jadę, ostatni.
Mhm.
A.
No przestań!
Już trzy razy to powiedziałaś.
No skończ już!
A teraz... <laughs>
Weźcie go ode mnie, proszę, oddam za darmo!
Już nie da rady, już nie da rady.
Ola, da dawaj swój magiczny głos. Ciasto, ciasto, ciasto.
Jakie ciasto? Ciasto?
O, ciasto.
A, bo było kiedyś właśnie ciasto, czekolada.
Karmel,
Maciek, za
Karmel?
fiksy.
każdym razem to mówisz.
<laughs> No, no bo mi się tylko to przypomina.
Krystian! Bo wyjdę z tego wagonika.
Siema.
Dawaj, wychodź.
Hej, jak się cieszy.
No Krystian, błagam cię!
Prze prze przeskocz do mnie.
Dawajcie na lewo, wszyscy na lewo.
Jezus.
Na lewo?
Wbijamy do orange, no.
Krystian, nienawidzę cię, nienawidzę cię.
A, dobra, czekaj, bo nie ogarnęłam, które to lewo, które to prawo.
A, dobra, dobra, to będę mówił prawo, to będzie lewo.
Krystian, błagam!
Aha, dobra, dobra. Krystian, no szarpie ci dzisiaj, Krystian?
Jezu! Krystian jest jak ten taki jeden kolega w klasie, którego nikt nie lubi, bo jest denerwujący.
I siedzi w ostatniej ławce.
O, każdy miał takiego.
Akurat w, w szkole to wszyscy lubią tego wkurzającego.
No właśnie nie, ja nie lubię.
Ja nie.
Nie?
Mm.
Nie.
A, no dobra.
Jezu, ja w
Trudno.
No przestań, co ty
klasie miałam takiego.
A to znaczy, że dziewczyny nie lubiały.
padaczkę masz?
No, nie, ja...
Krystian ma A D H D.
<laughs> Niestwierdzone.
I w dół zjeżdżando.
Przestań. Przestań się bujać.
Ui, przestań się bujać.
No Krystian, weźcie go ode mnie, błagam.
<laughs> Locomotion ktoś ma tutaj.
Wpuści, wpuściłaś go do wagonika?
I żałuję bardzo.
<laughs>
Z całego serca żałuję, że on ze mną siedzi w tym wagoniku.
Dobra, już spokojnie.
Następnym razem skancelujesz Krystiana z wagonika.
Żartowałem! Może prosto?
A!
A!
Ja prawie pojechałam prosto.
Krystian, naprawdę grabisz sobie, grabisz sobie.
Ui! Grabisz sobie, Ola ci grabiami wywali, bo sobie grabisz.
No przestań się tak trząść.
<laughs>
Ciekawe skąd on spadł. To mnie ciekawi.
Yy.
Nie wiem, nie wiem.
Spróchniała podłoga była na górze. Sufit spróchniały.
Diamenty, szmaragdy i diamenty.
Krystian, przestań. To była najgo- to był najgorszy jazd w życiu.
A to jest też ciasto, to nie pączki. Najgorszy jazd.
Gdzie jest orange?
Tak, najgorszy.
<laughs> Najgorszy jazd.
Na lewo, na lewo, na lewo! Kurde, nie da rady.
Już więcej takich jazdów nie chcę mieć.
Śmieci! Nie chcesz mniemć?
A!
O!
Mniemć takich jazdów.
Ola nie lubi jamzdów. O nie, gdzie jestem? Czekaj, gdzie jestem tutaj?
Jezus, w końcu jestem wolna. No nie możemy przestać się ruszać, pamiętajcie, musimy się ruszać cały czas. Ui! Co, Krystian, aż taki głęboki oddech musiałeś wziąć po tym?
Tak.
A! Gdzie on pobiegł?
<laughs> Dobra.
Co to było?
Lukis! Ej, fioletowy Lukis tam był!
Loki, Loki!
Nie ma fioletowych chyba.
Jak masakra.
A! Maciek, żyjesz jeszcze?
Boże, Maciek najlepszy!
Ja jestem za wami, jestem.
<laughs> Złodziejono poszedł.
Maciek, będziesz zjedzony?
Nie, jestem za wami, spokojnie, dam radę.
On ma metaliczne szczęki.
Metaliczne szczęki!
Jeszcze was przegoniłem, ja nie wiem, jak ja to zrobiłem.
Szczęki osiem. Ja też nie wiem.
O mój Boże, słuchajcie, udało się, udało!
Ja cały czas biegnę.
Idziecie z nim, rozumiem?
Tak, odprowadzamy go do lochów. Krystian. O, gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? A tutaj, dobra.
Brawo, udało się
Good game.
Brawo.
przejść.
Jo.
Krystian, naprawdę, to była nasza ostatnia jazda kolejką.
Nie sądzę.